Witajcie ponownie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika MATeMAtyka cztery, poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. I nie przedłużając tutaj wstępu, zadanie trzecie z tematu kombinatoryka zadania mamy na tablicy. Przeczytajmy treść. Ile jest liczb czterocyfrowych, których cyfry należą do zbioru i mamy elementy zbioru zero, dwa, cztery, sześć, osiem i nie mogą się powtarzać, a ich suma jest większa od dwunastu. Zauważmy, że suma tych cyfr będzie nie większa niż dwanaście, tylko wtedy, kiedy będę miała liczby zbudowane z cyfr zero, dwa, cztery, sześć, bo wtedy suma tych cyfr będzie dwanaście, czyli będzie nie większa niż dwanaście, tak jak ja powinnam mieć. Zatem plan na to zadanie jest taki, że policzymy, ile jest w ogóle liczb czterocyfrowych składających się z tych cyfr i cyfry nie mogą się powtarzać i od tej liczby odejmiemy, ile jest liczb czterocyfrowych składających się z cyfr zero, dwa, cztery, sześć. Czyli przechodźmy do działania. To, co powiedziałam, najpierw zastanówmy się, ile jest liczb czterocyfrowych składających się z podanych cyfr. Cyfry nie mogą się powtarzać. Mam dwa, cztery, pięć cyfr do wyboru, ale na pierwszym miejscu mam cztery do wyboru, ponieważ nie mogę wstawić zera. Na drugim miejscu też cztery, no bo ubywa mi jedna opcja, co prawda, ale przybywa mi opcja z zerem. No i później już ubywa mi o jedną opcję na każdym kolejnym miejscu i mam cztery razy cztery szesnaście, szesnaście razy trzy to jest czterdzieści osiem i czterdzieści osiem razy dwa to mamy dziewięćdziesiąt sześć. I teraz idziemy do policzenia, ile jest liczb czterocyfrowych składających się z cyfr zero, dwa, cztery, sześć. No i teraz mam do wyboru cztery cyfry. Na pierwszym miejscu nie mogę wstawić zera, czyli trzy sposoby mam, na drugim też trzy i później już zmniejszam o jeden. Czyli mam trzy razy trzy dziewięć, razy dwa to osiemnaście, no wiadomo, razy jeden to dalej osiemnaście. No i teraz policzę, ile jest moich liczb spełniających warunki tutaj zadania, wszystkie warunki zadania, odejmując od liczby dziewięćdziesiąt sześć liczbę osiemnaście i wychodzi nam siedemdziesiąt osiem. Czyli tyle jest liczb czterocyfrowych składających się z podanych cyfr. Cyfry nie mogą się powtarzać, a suma tych cyfr jest większa od dwunastu i to jest właśnie odpowiedź do zadania trzeciego. I zadanie czwarte z tego samego tematu. Ile jest wszystkich liczb, w których zapisie występują tylko cyfry zero, jeden i dwa i które mają co najwyżej i w podpunkcie A cztery cyfry. Co najwyżej cztery cyfry znaczy, że albo jedną cyfrę, albo dwie cyfry, albo trzy cyfry, albo cztery cyfry i to tyle. No i teraz rozpatrzmy sobie liczby jednocyfrowe. Ile mamy możliwości? Trzy. Trzy możliwości, dlatego że mogę wstawić i zero, i jeden, i dwa. zero też jest liczbą jednocyfrową, także trzy możliwości. No i teraz liczby dwucyfrowe. Na pierwszym miejscu z lewej mogę wstawić na dwa sposoby cyfrę, bo nie mogę wstawić zera, ale na drugim miejscu już mogę na trzy sposoby wstawić, bo mam trzy cyfry do wyboru i te cyfry mogą się tutaj powtarzać. dwa razy trzy to sześć, czyli mam tutaj sześć możliwości. Teraz liczby trzycyfrowe. Na pierwszym miejscu znowu na dwa sposoby, bo nie mogę zera wstawić, ale potem już mogę na trzy sposoby i też na trzy sposoby, bo mam trzy cyfry do wyboru. Cyfry mogą się powtarzać, tutaj przypominam. Czyli mam dwa razy trzy to sześć, sześć razy trzy to osiemnaście możliwości. I jeszcze liczby czterocyfrowe. Na pierwszym miejscu znowu na dwa sposoby mogę wstawić cyfrę, a potem na trzy sposoby, czyli dwa razy trzy to sześć, sześć razy trzy osiemnaście, osiemnaście razy trzy to trzydzieści plus dwadzieścia cztery, czyli pięćdziesiąt cztery. No i teraz sumuję wszystkie te wyniki. Plus osiemnaście i plus pięćdziesiąt cztery i tutaj mamy dziewięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem plus pięćdziesiąt cztery to jest osiemdziesiąt jeden. No i to jest odpowiedź do podpunktu A. I teraz idźmy do podpunktu B. Ile jest wszystkich liczb, w których zapisie występują tylko cyfry zero, jeden, dwa i które mają co najwyżej sześć cyfr, czyli jednocyfrowe, dwucyfrowe, trzycyfrowe, czterocyfrowe, pięciocyfrowe i sześciocyfrowe. No i teraz my możemy sobie, tutaj pokażę trochę szybszy sposób, ale to nie znaczy, że ten był zły, żeby tutaj nie naliczyć się aż tyle, no to naszykuję sobie sześć miejsc na sześć cyfr, mam. No i teraz już będę tutaj rozpatrywała, że mogę wstawiać zero, prawda? Czyli, że na początku tutaj od lewej mogę wstawiać zero i wtedy będę miała na przykład, jakbym miała tak, no to będę miała liczbę jednocyfrową dwa, albo jakbym miała tak, liczbę jednocyfrową zero. Więc to jest trochę szybszy sposób, ale tak jak mówiłam, to nie znaczy, że ten był zły. Zatem wstawmy sobie tutaj, na ile sposobów mogę wstawić cyfrę na pierwszym miejscu od lewej. Na trzy sposoby, na drugim miejscu też na trzy, na trzecim miejscu na trzy i tak dalej. Na każdym miejscu mogę wstawić na trzy sposoby, czyli trzy do potęgi szóstej. No i trzy do potęgi szóstej, trzy razy trzy dziewięć, razy trzy dwadzieścia siedem, razy trzy osiemdziesiąt jeden, to mam do czwartej.
Razy trzy i razy trzy, czyli mam dwieście czterdzieści trzy i razy trzy. No to porachujmy w głowie siedemset dwadzieścia dziewięć. No i to jest odpowiedź do podpunktu B. I zadanie piąte z tego tematu, przeczytajmy treść. W partii czterdziestu monitorów komputerowych cztery są uszkodzone. Wybieramy trzy monitory. Na ile sposobów można dokonać takiego wyboru, aby i w podpunkcie A żaden z wybranych monitorów nie był uszkodzony. No i zastanówmy się tutaj, czy mamy do czynienia z wariacjami, czy z kombinacjami. Czy ma znaczenie, jak ja bym wybierała te monitory, żebym miała monitory, załóżmy, że one by były oznaczone numerkami, monitor jeden, dwa, trzy i one nie byłyby uszkodzone, czy na przykład bym miała monitory trzy, jeden, dwa. Czy to by miało znaczenie? Nie, tutaj to by był ten sam wybór, jakby, czyli tych samych monitorów. To, to traktujemy jako jeden wybór. No i teraz w takim razie dochodzimy do wniosku, że mamy do czynienia nie z wariacjami, tylko z kombinacjami. Zatem będziemy obliczać, ile jest, no i właśnie, ilu elementowych kombinacji. Trzy elementowych, bo wybieramy trzy monitory, czyli obliczamy liczbę kombinacji, liczbę trzyelementowych kombinacji zbioru, no i właśnie ilu elementowego mamy mieć wybór z monitorów nieuszkodzonych, czyli monitorów nieuszkodzonych mam czterdzieści odjąć cztery, czyli trzydzieści sześć. Zatem reasumując, obliczamy, ile jest kombinacji trzyelementowych kombinacji zbioru trzydziestosześcioelementowego. No i teraz oczywiście pamiętamy, można też to za pomocą symbolu Newtona zapisać. Pamiętamy symbol Newtona n nad k równa się n silnia przez k silnia n minus k silnia. Tak się obliczało, ile jest właśnie k elementowych kombinacji zbioru n elementowego. Zatem moje n to trzydzieści sześć, czyli trzydzieści sześć silnia przez moje k to trzy, czyli trzy silnia. No i w nawiasie n, czyli trzydzieści sześć minus k, czyli minus trzy silnia. No i mamy trzydzieści sześć silnia przez trzy silnia razy trzydzieści trzy silnia. Rozpisujemy trzydzieści sześć silnia jako trzydzieści trzy silnia razy trzydzieści cztery razy trzydzieści pięć i razy trzydzieści sześć i dzielimy oczywiście przez trzy silnia razy trzydzieści trzy silnia. trzydzieści trzy silnia mi się skraca i mam trzydzieści cztery razy trzydzieści pięć razy trzydzieści sześć przez, no i trzy silnia to oczywiście dwa razy trzy, czyli sześć. Możemy sobie skrócić szóstkę i trzydziestkę szóstkę, zatem będziemy mieli trzydzieści cztery razy trzydzieści pięć razy sześć do policzenia.
Czyli siedem tysięcy sto czterdzieści. No i to jest właśnie odpowiedź do podpunktu A. I jeszcze zrobimy podpunkt B z tego zadania. Dalej w partii mamy czterdzieści monitorów, cztery wśród nich są uszkodzone. Wybieramy trzy monitory. Na ile sposobów można dokonać takiego wyboru, aby co najwyżej jeden z wybranych monitorów był uszkodzony. Co najwyżej jeden uszkodzony znaczy żaden ma nie być uszkodzony albo jeden tylko. Czyli na pewno liczbę tutaj kombinacji takich, gdzie nie mamy żadnego uszkodzonego, czyli tą siedem tysięcy sto czterdzieści, użyjemy tą liczbę. Może sobie już napiszę siedem tysięcy sto czterdzieści i do tego będziemy dodawać liczbę kombinacji, w których mamy jeden uszkodzony monitor, więc tutaj to, co muszę dopisać do tego siedem tysięcy sto czterdzieści dodać, no to właśnie teraz tym się zajmiemy. No i teraz zastanówmy się, skoro jeden jest uszkodzony, to znaczy, że dwa są nieuszkodzone, bo wybieramy trzy monitory. To teraz zastanówmy się, ile jest kombinacji dwuelementowych, bo wybieramy dwa monitory spośród nieuszkodzonych, czyli spośród trzydziestu sześciu. No i liczymy sobie trzydzieści sześć nad dwójką, trzydzieści sześć silnia przez dwa silnia razy trzydzieści sześć minus dwa silnia. No i mamy trzydzieści sześć silnia przez dwa silnia razy trzydzieści cztery silnia i mamy trzydzieści cztery silnia razy trzydzieści pięć razy trzydzieści sześć dzielone przez dwa silnia to oczywiście dwa razy trzydzieści cztery silnia, trzydzieści cztery silnia nam się skraca, jeszcze mogę dwójkę i trzydzieści sześć przez dwa, czyli tu osiemnastka i trzydzieści pięć razy osiemnaście, sześćset trzydzieści. No i teraz zastanówmy się, jak mamy tych kombinacji z tymi nieuszkodzonymi monitorami sześćset trzydzieści, to jeszcze tutaj ten trzeci monitor uszkodzony, tu będzie uszkodzony. Mogę wybrać ten uszkodzony monitor na tyle sposobów, ile mam monitorów, czyli na cztery sposoby, czyli pomnożę sześćset trzydzieści razy cztery. No i to mi daje dwa tysiące pięćset dwadzieścia. No i teraz właśnie do tych siedmiu tysięcy stu czterdziestu Możliwości muszę dodać jeszcze dwa tysiące pięćset dwadzieścia możliwości, co daje mi dziewięć tysięcy sześćset sześćdziesiąt możliwości tutaj w sumie w tym podpunkcie B, czyli to jest właśnie odpowiedź do podpunktu B. I to tyle w tym zadaniu, tyle też w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, kliknijcie proszę dzwoneczek, zasubskrybujcie proszę kanał. Zachęcam też do komentowania i zapraszam na kolejne filmy.